No cześć, witajcie, ja jestem PopSterrS i witam się w kolejnym odcinku z gierki Home Sweet Home, epizod drugi. Dobra, tak więc cóż, tutaj mieliśmy checkpointa, więc niestety jest, jesteśmy jeszcze przed naszym spotkaniem, pierwszym oficjalnym spotkaniem z naszą nową, nową Halinką. Dobra, tak więc tylko pyk. Mogę to minąć, bo...
Ratri! Ratri, have you heard the news?
What news?
Bua is gone! All the rumors said that she left to Bangkok with her spouse.
Nie.
Huh?
The teacher is now looking for her replacement, and the event is getting closer.
Oh, really?
Yes!
I told you that he was the real deal.
Obviously. Just the blink of an eye, and it all came true. Now's your chance, Ratri. Who would be the better suitable heroine than my cutesy little girl?
Okej.
Hold your horses. Who's your girl? A beautiful girl like me wouldn't even look at a guy with a face like yours. Ugh, ew.
Fine then. Don't you even come crawling back to me.
Back to me. Fajny obrazek, fajny, fajny. Dobra. Idziemy pyk, pyk, pyk na pierwsze spotkania z naszą Haliną. Bo siemanko. Patrzcie na to. No, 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 no. O Boże, przecież ja ją widziałem. A. No, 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 no. Idzie, idzie chyba nie. Idzie, idzie, idzie.
I know you're there.
Ja nie. Ja nie wiem, że tutaj jesteś. Ty, gdzie ona jest? Możesz pójść na zewnątrz? Ty, ona jest przed, przed tą szafą, nie? Najbardziej się cykam tego, że jak znów padnę, to znów będę musiał iść słuchać tego... tego teatrzyka. I...
Where are you?
Nie interesuj się, gdzie jestem.
<laughs> It's playtime.
Nie interesuj się. Nie interesuj się. No nie wiem, gdzie ona jest. Nie wiem, czy jak, jak teraz wyjdę, czy ona tam nie będzie stała koło tej szafy.
No. Cze. Dobra. Bu. I bu. Ja muszę chyba iść do tego pokoju, z którego ona wylazła, nie? Tak mi się wydaje. Bu.
Where are you?
Nie interesuj się, gdzie jestem. A ty gdzie jesteś? Jak ja mam przejść koło niej, skoro ona tak chodzi? Wytłumaczcie mi, jak ja mam przejść. O, kurde! O! Ja mam napierdzielać te E, czy mam go to przycisnąć te E? Dajcie mi chociaż checkpoint, tak już się, nie wiem, widzę. To ja tam nie idę, ja idę tędy. Aha. A jednak, dobra. Tam coś się świeci. Okej. Dobra, chyba. Okej. Dobra. Nie mamy tu, nie mamy tu, nie mamy tu, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie mamy tu. Patrz, że mogłem... Mogłem się skitrać. A. Where are you? Nie interesuj się, gdzie jestem.
Let's play.
No. Sama se tam, kurde, idź graj.
Jak ona pójdzie koło mnie, to ja ją po prostu strzelę. Tu jest koło mnie. Patrzcie, stoi tu. Czy to jest żyrandol? Nie, stoi tu. Nie wstanę, nie ma szans, nie. Ona stoi koło mnie. Chyba że znów się stała tym, tym posągiem. Nie! Całą grę będę tutaj ostał. Do końca. Bez, z, z, zrobię ten. Z, zrobię piętnaście odcinków. piętnaście odcinków zrobię, jak będę ten kucał przez piętnaście albo dwadzieścia minut. No nie! What are you doing? O co chodzi z tymi kiełkami? A. Nie kumam tego. Nie wiem, którą... Która mnie zobaczyła? Nic, nic w tym odcinku nie zrobię.
Nic a nic w tym odcinku nie zrobię. Ona tańczy, okej. Zaraz się stanie tą, tą kukiełką. Właśnie. Ale nie wiem, o co chodzi. Czekajcie, bo ja na razie nie kumam, o co chodzi. Ona jest wszędzie, mam rozumieć, tak? Czyli tam, gdzie są te kukiełki, tam jest ona. Mhm. Ale ja tędy przejdę, czy nie przejdę tędy? Kurde! Przejdę tędy, czy nie? Kurde, no! Nie. Nie wiesz. Hmm, jest tutaj szafa, ale na bank się tam nie schował. Na bank się nie schował w tej szafie. Na górze jest. Nie wiem, gdzie jest. No nie, no kurde. Co ja mam zrobić? Jak ja mam przejść, jak ona jest wszędzie? Tam, gdzie są te kukiełki, tam jest ona. I patrzcie, i tu jest ona, nie? A jak sobie otworzę te drzwiczki, pyk, to tam też będzie. Pa, boom. No i widzicie? Tam też kurde jest. Wszędzie. No jednak się cofnę.
Where are you?
Nie interesuj się. No i dupa, kurwa. Tu byłem. I ta dupa, tutaj też nic nie ma. Nie wiem, która mnie zobaczyła kukła. Nie wiem, już nie wiem.
I know you're there.
Ki będzie cały odcinek z mojego uciekania i tyle, nie? Cały odcinek z uciekania. Ja się mam patrzeć, która się tań, która tańczy i, i, i tam mogę wtedy iść, czy co? Bo ja nie wiem. Teraz ta przestanie. Teraz chyba zaczyna tańczyć. Jeśli ona mnie to zobaczy, to koniec, koniec, koniec odcinka. Koniec odcinka. Dobra, kumam, okej. Wiem, o co chodzi. Tam, gdzie się świecą, świecą światełka. Tam ona jest w tamtym momencie, dobra. Przynajmniej już to żeśmy ogarnęli. Teraz sobie pójdzie, okej. Poczekamy, aż ona tutaj wróci, nie? Aż ona tutaj wróci. Polecą światełka. Żeby będziemy mogli już się ruszyć. Czyli okej, czyli ja, ja muszę chyba iść na górę. Poczekać, aż mrygnie ta pierwsza. Poczekać sobie tam. Tam pójdzie sobie też tam kolejna. Okej. Chyba w miarę kumam, o co chodzi. Aczkolwiek wydaje mi się, że i tak w tym odcinku więcej nic my nie zrobimy. Bo ona już, ona już tu wróciła? Wróciła, okej. Okay. Karamba. Nie pamiętam torów, ruchów, tych wszystkich, tych, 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 ee, kukieł. Ta chyba idzie w tak o. Ta chyba idzie tak o. Tamta wychodzi i jednak się cofa. Ta, ta jeszcze nie wróciła. Ta jeszcze nie wróciła.
Kurde, serio?
Where are you?
Nie interesuj się.
<laughs> It's playtime.
Dobra i... Idzie, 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 idzie. Ej, kurde, czekaj, czekaj, bo ty mi mój... Ty mi zniszczyłeś mój plan. Bo ty miałeś iść, iść i się cofnąć od razu. W- wróciła ty ją? Kurde. To też nie wróciła stąd. Nie, to wróciła. Ej. Z deszczu pod rynnę. Okej, ta się cofa, dobra. Tu nie ma ża- żadnych drzwi, nie ma, nie? To jest pewnie na moje szczęście cię ta będzie mrygać. No mrygaj. No dawaj. No, mrygaj. No wiedziałem. Ta się ta obudzi. Obu nie ta. A ta się obudziła pewnie ta przy tych schodach.
I know you're there.
Ja też wiem, że tu jesteś. Chyba ta kiedy wstanie? Czy ta nie wstaje? To nie jest śmieszne. Czekaj, no tu ta lampa będzie musiała mrygać, kurde. Gdzie są schody?
Próbujemy, próbujemy. Próbujemy, elo. Elo Benz. Weszliśmy tutaj po co? To są jakieś drzwi. Dobrze, chyba jest dobrze. Chyba w końcu się ruszyliśmy w tej grze. Tak mi się wydaje. Chyba. Nie. Nie. Jest zapis. Okej. Zapisujemy to, dobra. Pyk, elo. Okej, ważne jest to, że zapisaliśmy grę. Nie wiem, gdzie jestem. Jedno jest pewne, mamy szafę do schowania się. Mamy szafę do schowania się. Mamy lampki, które jeszcze na, szcz- na szczęście jeszcze nie mrygają. Potrzebujemy znaleźć, znaleźć jakiegoś fajnego, magicznego, klu-, magicznego klucza. Nie chcemy tych notatek. Kolejna szafa do schowania się. Okej. Elo, elo, Benz. Masa drzwi. Pyk. Halina, która wydaje mi się, że zaraz na mnie ruszy. Te są zamknięte. Tu byłem. Tu byłem już. O, czyli co, ja muszę tutaj, tutaj ten...
Czyli ja to muszę jednak sobie ten...
Ratri! Ratri, have you heard the news?
obejrzeć ten teatrzyk.
Bua is gone! All the rumors said that she left to Bangkok with her spouse. The teacher is now looking for her replacement, and the event is getting closer.
Huh? Oh, really?
Yes!
I told you that he was the real deal.
Tylko teraz...
Obviously, just the blink of an eye, and it all came true.
Po co ja tutaj musiałem...
Now's your chance, Ratri. Who would be the better suitable heroine than my cutesy little girl?
Hold your horses. Who's your girl? A beautiful girl like me wouldn't even look at a guy with a face like yours. Ugh, ew.
Fine then. Don't you even come crawling back to me.
Okej. Dobrze wiedzieć. Eee, czy to nie było jakiegoś przejścia? A może nie było, no? Mogę i... Ja bym sobie najpierw zapi- ja bym sobie za zapisał, dobra? Zapiszę i, i możemy bawić się w chowanego dalej. I w, w ganianego. Berka. Mam zamknięte. Chyba jest zapis, więc oczywiście mam nadzieję, że ten materiał się wam podobał. Mimo tego, że przez cały materiał się chowałem w szafie, to wam się ten materiał podobał. Tak więc już łapeczka w górę, kliknijcie suba i dzwonka, żeby być oczywiście na bieżąco z tym kanałem. No i cóż, ja was oczywiście zapraszam także, także na moje inne kanały, na moje inne materiały. I to tyle. Trzymajcie się, cześć i do następnego wow w kolejnych odcinkach. Tak, my to sobie zapiszemy i czas znaleźć jakąś taką miłą gier- giereczkę jeszcze. Żeby się zrelaksować, kurde, i to, i to ewentualnie nagrać. Tak.